Dzisiaj poopowiadamy Wam trochę o kosztach życia w Kalifornii. Głównie będziemy się opierać na naszych doświadczeniach, powiemy Wam, jak wyglądają nasze koszty życia w Kalifornii. Od czego możemy zacząć? Od kosztów wynajmu mieszkania. Więc jeżeli chodzi o wynajęcie mieszkania, to jest prosta sprawa i nieprosta sprawa, bo możecie wynająć całe mieszkanie, jednopokojowe, dwupokojowe, w zależności od tego, jak duże mieszkanie jest Wam potrzebne, ale możecie też wynająć pokój, więc w zależności od tego, co jest potrzebne Wam, to takie koszty będziecie ponosić. Jeżeli chodzi o wynajem pokoju, to koszty są mniej więcej około 1000 dolarów za pokój plus różne opłaty dodatkowe. Jeżeli chodzi o wynajem mieszkania, to w zależności od tego, czy to jest studio, no to od 1700 do 2000. Jeżeli chodzi o jednopokojowe mieszkanie, to już koszty będą powyżej 2000. No a za dwupokojowe mieszkanie to już musicie się liczyć z kosztami nawet 2500 dolarów miesięcznie, plus oczywiście wszystkie inne opłaty, jak prąd, gaz, internet. Coś jeszcze? Tyle, nie?
Czy zależy w jakiej dzielnicy. Bo jeżeli pojedziesz do bliżej LA, czy bliżej, tak jak tutaj jest Orange County, gdzie jest więcej blokowisk, więcej biednych ludzi, jest większy syf na ulicach, to tam pokój wynajmiecie za 700 dolarów, a mieszkanie za jednopokojowe, czy studio, czyli tak zwana kawalerka, wynajmiecie nie za 1500, tylko wynajmiecie, podejrzewam, za 1300, dacie radę to wynająć.
To też.
Ale jest minus taki, że macie warunki dużo gorsze, jest bardziej niebezpiecznie. Ale nawet, tak jak tutaj koło nas Irvine, no to ceny mieszkań za studio to jest 2200, czyli kawalerka tak zwana.
No.
To jest 2200 z lekką ręką.
Tak.
Też zależy, czy przyjeżdżacie do Stanów jako sami, samotni, <laughs> single lub singielki, czy też macie rodzinę. To koszty mogą być, tak jak mówiłem, chcecie poczuć trochę adrenaliny, żyć w biedniejszym miejscu, no to zapłacicie 1300, 1400 dolarów za jeden pokój, mieszkanie jednopokojowe. Ale jak przyjeżdżacie z rodziną, macie dwójkę dzieci, no to wtedy dwa pokoje, no to już cena lekko ponad 2000 dolarów miesięcznie na samochód.
No oczywiście, Kalifornia, no to strasznie duże odległości. Jeżeli chodzi o publiczny transport, to możecie zapomnieć o publicznym transporcie, zwłaszcza w okolicy, w których my żyjemy. No w okolicy LA. Tam są jakieś autobusy, metro, ale poza to już zapomnijcie, musicie mieć samochód, więc zakup samochodu to jest kolejny koszt, z którym musicie się liczyć. No i możecie też kupić samochód używany, możecie pójść do dealera i kupić nowy samochód. Wszystko zależy od tego, jaką kasą dysponujecie i czego chcecie.
Oczywiście samochód możecie kupić tak jak w Polsce czy gdziekolwiek indziej, używany za 2000 dolarów, ale będzie to samochód, no taki za 2000 dolarów, to już jest naprawdę totalny złom tutaj. Do jazdy jakiś stary, dacie radę, ale to już liczcie się z tym, że gdziekolwiek dalej jechać, możecie się liczyć z tym, że gdzieś nie dojedziecie, więc znowu to zależy. Chcecie nowy samochód, możecie pojechać, pójść do salonu, wziąć nowy w leasing. Leasing jest to bardzo tanie. Dla przykładu, samochód popularny również w Polsce, Honda Civic, tutaj też jest bardzo popularny w Kalifornii. Honda Civic leasing, to trzeba liczyć 200 dolarów miesięcznie leasing, jest to tanio. I pierwsza wpłata około 2-2,5 tysiąca wpłacacie i później 2000 dolarów na miesiąc, lease na 3 lata i macie nowy samochód i nie musicie się martwić. Ale zazwyczaj jak jesteście tutaj, macie rodzinę, no to dwa samochody, więc te koszty musicie pomnożyć razy dwa, no bo jednym samochodem dwie osoby pracujące ciężko do zrobienia, ale ciężko. Także tak wychodzi kupno samochodu.
Możecie tanio. Oczywiście kupicie jakąś używkę, jakąś trzyletnią Hondę Civic za 14-15 tysięcy dolarów. Kupicie nową, czy nową, trzyletnią, prawie nową. Także to zależy też również od Was.
Jeżeli macie samochód, no to kolejne koszty, których będziecie ponosić, to koszty paliwa. Paliwo w Kalifornii jest dość tanie, bo za galon paliwa właśnie tankowaliśmy nasze auto. Jaka cena była?
3,29, zależy od stacji. Ta stacja, którą my wybraliśmy dzisiaj, to jest blisko nas, koło domu. To jest stacja sieci sklepów spożywczych. To 3,29. Pójdziecie na Mobila czy Shella, to ta benzyna już jest za galon 3,60, 3,59. Takie okolice.
Też nie ma tragedii, bo to za galon, więc
Też nie ma tragedii. Prawie 4 litry, 3,8 litra za galon. To zależy, no macie Hondę Civic, no to no wiecie, no zapłacicie dużo mniej niż na przykład my do naszego samochodu. To wszystko zależy od tego, jaki samochód i gdzie pracujecie, nie? No ale średnio my wydajemy 70 dolarów, 80 tygodniowo.
tygodniowo.
No to w takiej Hondzie Civic podejrzewam, jak my 70-80, no to do Hondy zalejecie jakieś 30 dolarów na tydzień, nie więcej. Nie, chyba że kupicie elektryka, co jest tutaj bardzo popularny samochód, albo hybrydę, no to wtedy za benzynę zapłacicie 15 dolarów. W takiej hybrydzie, która ma spalanie około 50 mil na galon. Także to zależy, ale średnio około 300 dolarów na tydzień zapłacicie za paliwo.
Kolejne koszty to koszty telefonu, abonamentu na telefon. Są różne możliwości. Możecie kupić kartę prepaid, czyli coś takiego jak w Polsce kupujecie telefon i do tego uzupełniacie miesięcznie kartę. Karty są dostępne w Walmartach, w Targetach, wszędzie.
Lub online.
Lub właśnie online. Albo kupujecie abonament w sieci, jakie tu są sieci? T-Mobile, Verizon.
AT&T, Verizon. To oczywiście też zależy, jaki pakiet internetu macie w tym planie, tyle zapłacicie, nie? Średnio za telefon trzeba zapłacić, czy to na abonament, czy na prepaid, około cena się zaczyna od 30 dolarów do podejrzewam 60-70, zależy gdzie pójdziecie. Także to od was zależy, ile tego internetu potrzebujecie, tyle zapłacicie, nie? Jeżeli na początek chcecie jak najtaniej, te 3 giga internetu na miesiąc, jak wam wystarczy, to podejrzewam, że za 3 dychy znajdziecie taki plan. Okej, ubezpieczenie.
No właśnie.
Tu się zaczynają schody, jeżeli chodzi o ubezpieczenie medyczne, bo macie dużo opcji. Opcję macie taką, że możecie wykupić sobie samodzielnie plan ubezpieczenia zdrowotnego, no to wtedy koszty będą na osobę około 800 dolarów. No ale najlepszym rozwiązaniem jest
Ubezpieczenie od pracodawcy.
tak.
Czyli pracodawca pokrywa około 70% tej kwoty miesięcznie, a wy tylko 30%. Więc kwoty, wiecie, no blisko tam 800 tysięcy dolarów, 30% wy zapłacicie, więc tam 200-300 dolarów z waszej kieszeni, a resztę zapłaci pracodawca. Także najlepiej znaleźć pracę z takim benefitem jak ubezpieczenie zdrowotne. Najlepsza opcja i wyjdzie na taniej. Jak nie macie pracy, ubezpieczenie tutaj trzeba mieć, więc no wiecie, no, najtańsze ubezpieczenia podejrzewam, że znajdziecie za nie wiem, 300-400 dolarów, no ale jak coś się wam stanie, no to przy takim tanim ubezpieczeniu zapłacicie dużo i u lekarza, i w szpitalu, czy tam gdziekolwiek pójdziecie. Także lepiej mieć trochę lepsze ubezpieczenie i później mniej w razie czego płacić, jak się coś stanie. Także musicie brać pod uwagę to. Także ubezpieczenie od 300 miesięcznie do, nie wiem, do 1000 na osobę. Także to jest to. Ubezpieczenie samochodu również na taką Hondę Civic zapłacicie za pełne ubezpieczenie około 120 dolarów na miesiąc. Tak wyjdzie mniej więcej.
No.
Za podstawowe ubezpieczenie, tak zwane samo OC, bez autokasko, no to za taką Hondę 50 dolarów trzeba by liczyć.
Gdzieś tak.
Gdzieś tak. Zakupy i jedzenie.
No tak.
Temat rzeka znowu.
W zależności od tego, jak chcecie się żywić, czy chcecie żywić się zdrowiej i jeść te produkty organic. Pomiędzy produktami organic a produktami zwykłymi jest dosłownie parę centów tylko różnicy, a nie? Nie zgadzasz się ze mną?
Zależy parę centów, jeżeli produkt kosztuje 2 dolary, no to parę centów, jeżeli produkt kosztuje 10 dolarów organic, a zwykły będzie kosztował 8 dolarów, to już nie jest parę centów, tylko już jest paręnaście, czyli 2 dolary na produkty. Zależy od ceny produktu, ale ogólnie procentowo te produkty organic tutaj nie są jakoś strasznie drogie, nie wiem, 10-20% na produkcie, zależy jakim. I to jest taka różnica, nie jest to wcale dużo. Z tego co wiem, to w Polsce to nie wiem, 50-100% więcej na produktach bio, a zwykłych. Także tutaj No, zależy, nie? Podejrzewam, że na dwie osoby tygodniowo produkty organic, jakbyście chcieli tak sobie kupować te zdrowsze jedzenie, to tak 150-200 dolarów tygodniowo.
No. Tak, tak nam idzie mniej więcej.
A trzeba liczyć. Jak chcecie żywić się taniej produktami nieorganic, no to wtedy liczcie się, możecie zaoszczędzić, to jak my płacimy 150-200 na tydzień, no to myślę, że to jest 50 dolarów urwiecie z tej kwoty, czyli na upartego za stówkę do 150 dolarów na jedzenie tygodniowo.
No.
Mniej więcej na takie podstawowe rzeczy będziecie musieli wydać.
Skręcamy tutaj.
Nie tutaj, pokazuję mapa. Także tak to wygląda z jedzeniem. Oczywiście tutaj jest bardzo popularne co? Wychodzenie do restauracji.
Tak.
No to no wiecie, no byle jaka restauracja, przystawka plus danie drugie, to liczy się z kwotą na osobę jakieś 30 dolarów.
Minimum.
Dwie osoby macie 60 plus napiwek, to się robi z takiego wypadu plus picie z 8 dych, 7-8 dych do restauracji. Nie mówię o żadnym fast foodzie typu McDonald's czy jakieś Del Taco, czy kupę innych fast foodów, które tutaj są dostępne.
Del Taco, czy tam Chipotle.
Także wiadomo, no, będziecie się żywić w restauracjach, to wydacie mniej na zakupy, ale wydacie sporo więcej na restaurację. Także nieopłacalne. My wolimy gotować. Wtedy wiemy co jemy.
Przynajmniej wiemy, co jemy.
To zawsze te produkty organic, tylko organic. Więc wiemy co jemy i
No nie ukrywajmy, trochę się zaoszczędza na tym.
no się oszczędza.
A my jesteśmy nad oceanem i podziwiamy piękny zachód słońca właśnie.
Siedzimy w samochodzie, akurat mamy dobre miejsce parkingowe. Znaleźliśmy, przed nami para dziadków. Siedzi na jakichś leżankach. Leży. A przed nami piękny, piękny widok na ocean. Wracając do kosztów, jak już macie samochód, ubezpieczenie na samochód, macie mieszkanie, to teraz opłaty, czy wynajmujecie, czy nie wynajmujecie, musicie płacić za prąd, za gaz i zależy od tego, czy to jest mieszkanie typu kondo, kondominium, czy takie małe osiedle, czy domek jednorodzinny, no to musicie płacić za wodę. Powiem wam tak, za prąd, jak wynajmowaliśmy mieszkanie, płaciliśmy 15-20 dolarów.
Za prąd miesięcznie. Oczywiście teraz mamy mieszkanko, więc te koszty się potroiły.
No ale przez to, że mamy akwarium,
I znowu gotujecie więcej w domu.
tak.
Tutaj wszystko raczej są kuchenki na gaz popularne, ale większość ludzi używa na prąd, więc jak dużo gotujecie, tak jak my to robimy i pieczemy, wszystko jest na prąd. Mamy spore akwarium, gdzie też dużo światła, wszystkiego, to obecnie za prąd płacimy około
No teraz nam rachunek przyszedł 120 dolarów, ale normalnie jest tak 80, 90.
80-90 dolarów za prąd. Oczywiście kolejna kwestia to są rachunki wtedy, kiedy nie używacie klimatyzacji.
Klimatyzacji.
Jeżeli używacie klimatyzacji całe lato, tutaj jest dość ciepło, no ale nie tak jakoś strasznie, upalnie, to wtedy rachunki Wam skoczą za takie mieszkanko do 200-300 dolarów miesięcznie, jak używacie sporo klimatyzacji. Jak macie domek, mały domek i to wiadomo, więcej metrów kwadratowych, no to wiem, że znajomi płacą nawet po 500 dolarów za prąd przez klimatyzację. Ale klimatyzacja chodzi non-stop, całe lato, więc rachunki wychodzą około 500. Jeżeli będziecie używać oszczędnie klimatyzację, no to tak liczcie, że 200-300 dolarów za prąd w lecie zapłacicie, w zimie 80 dolarów maksimum za prąd. Gaz jest bardzo tani, tutaj wszystko, cała woda jest ogrzewana za pomocą piecyków na gaz. Do tego ogrzewanie domu również w zimie na gaz. Oczywiście zimy nie są ciężkie w Kalifornii, tam temperatura spada w nocy do tam 7 stopni, rzadko kiedy do 5, no ale to trzeba czasami podgrzać. No to za gaz my płacimy 15-20 dolarów.
10, 15.
Niedużo, także gaz jest bardzo tani, prawie że to nie jest żaden rachunek, 10 czy 15 dolarów.
Tak.
Internet tutaj niestety, ale jest straszny monopol na internet. Dwie firmy się widocznie dogadały się dwie firmy, takie duże kablówki i powiem wam tak, miasto jest przedzielone na pół, pół miasta obsługuje jedna firma, pół miasta druga firma i nie ma za bardzo konkurencji. Są firmy takie jak
AT&T?
AT&T czy T-Mobile, którzy oferują ten sieć taki bezprzewodowy, tak jak w Polsce na kartę. No to wiecie, no nie jest to samo co na kablu. Możecie próbować, ale jeżeli chcecie mieć stały internet na kablu, to monopol, jedna firma, no to Internet musicie liczyć się z kwotą 60-70 dolarów miesięcznie za sam internet, bez telewizji. Z telewizją, no to tak po ponad stówkę lekką ręką. Także my nie mamy telewizji, wszystko przez internet, to płacimy 65 dolarów miesięcznie za internet. Co jeszcze związane z domem? Prąd mieliśmy, gaz, no woda. My za wodę nie płacimy, mamy to w tak zwanym czynszu. Jeżeli nie mielibyście, macie swój domek, no to za wodę zapłacicie około 5 dolarów miesięcznie.
Jeżeli.
Około.
No.
Także oki, pies idzie fajny. Zobacz, rudzielec.
No.
Haha. Także to tyle z rachunków, jeżeli chodzi o dom. No wiadomo, jeżeli dom, to zależy, no. Macie gotówkę, kupicie dom za gotówkę, to nie macie kredytu czy coś takiego. Jeżeli nie macie gotówki, chcecie kupić dom na kredyt, no to zależy jaki dom. Tutaj domy w naszej okolicy to jest cena około 800 tysięcy do miliona dolarów w naszej okolicy. Tutaj w tej okolicy, co teraz jesteśmy, nad oceanem, no to domy 1,5 do 2 milionów dolarów do. Podejrzewam, że to droższe. Także jeżeli chcecie kupić skromny domek w naszej okolicy, to jest 800 tysięcy minimum. 800 tysięcy. Obecnie oprocentowanie na kredyty
Spadło.
spadło tam z 4-5% na 3, 2,5, zależy gdzie. Także możecie sobie przeliczyć, ile was to wyniesie sami. I to tyle, jeżeli chodzi o domy. Widzicie, słońce nas pali.
Oświetla
Właśnie zachód słońca ładny. Posiedzimy jeszcze tutaj 10 minut, ale kończąc ten filmik, tak się przedstawiają rachunki. Koszty życia nie są małe, jak widzicie.
koszty życia w Kalifornii.
Sorry za dziwną pozycję, ale trzymam kamerę i nagrywam zachód słońca, także szykujcie 3-3,5 miesięcznie na życie w Kalifornii. Oczywiście są inne stany, gdzie zapłacicie sporo mniej. Sporo, no z 1000 oszczędzicie. Jak pojedziecie do, nie wiem, Nevady, czy Arizony, czy też inne stany bliżej Nowego Jorku, Pensylwania, czy North Carolina, to tam podejrzewam, że koszty i kupna domu, oczywiście za samochód, za wszystko zapłacicie samo, ale tu głównie koszty w zakupu domu czy mieszkania są ogromne. Także inny stan, 1000 może być w kieszeni. Także to było na tyle. My podziwiamy zachód słońca. A tym razem trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.